Co?
Bo nie wiem, czy Tomasz wziął nóż z szuflady.
Jaki nóż, kurwa, z szuflady? O co ci chodzi?
Zobacz, czy jest na niego jeszcze.
Co?
Zobacz, czy jest w szufladzie i daj mi go tu.
Ci chyba pojebało, że ja ci dam, kurwa, nóż, człowieku.
Kurwa, Tomek mi dawał, a teraz plecy się podjadał.
Czy ty jesteś, kurwa, jebnięty?
Nie chcę się pierdolić.
Nóż ci mam, kurwa, dawać?
No i co to nóż, no i co?
Czy ty jesteś jebnięty, kurwa? Czy ci naprawdę padło, kurwa, na głowę, ja ci mam dać, kurwa, nóż, kurwa?
Czego jebnięty?
Witam, witam.
Ty jesteś faktycznie pierdolnięty.
Nie dam ci żadnego, kurwa, noża do ręki.
Kurwa, Tomek gdzieś się wydał z tym, z wiatrakiem.
Tak! Jesteś naprawdę pojebany.
Przyjdę, to się może zapytać.